Dwie 5-minutowe rzeczy, a potem miałem główną. Miałem główną, aczkolwiek jak po drodze jechałem, to dwie rzeczy mi silnie przychodziły do głowy i jeszcze to złożyłem. Pierwsza rzecz, ja chcę tylko zacząć od takiego fragmentu, gdzie Piotr napisał, że proroctwo Pisma nie podlega dowolnemu wykładowi. Nie? I teraz jest kwestia taka, że czy przekaz duchowy Pisma musi być zawsze prawidłowo czytany, po prostu, bo można używać Biblii, wchodzić w nią zwiedzenie. Przekaz duchowy Pisma to musi być prawidłowo czytany, nauczanie Pisma musi być w ogóle ułożone w sposób apostolski. Czy w ogóle, jeżeli się przyjmuje nauczanie, to musi być nauczanie standardu apostolskiego i takiego standardu nauczania jest ważne, żeby były prezentowane. Kolejną rzeczą, sfera prorocza też nie podlega dowolnej interpretacji, nie? W ogóle są rzeczy, które są z prowadzenia i namaszczenia Ducha Świętego, a jednocześnie one muszą być sądzone przez Kościół, tak? U was jest dużo ludzi proroczych, którzy mają wrażliwość duchową, więc też ja bym polecał, żeby każdy sobie przerobił te warsztaty prorocze, które tam Artur skomponował, nie? Bo to jeżeli sfera prorocza działa, ona może bardzo mocno usłużyć, bardzo mocno w ogóle błogosławić ludzi, którzy są we wspólnocie, a jednocześnie jest potrzeba w ogóle klarownego porozumienia, tak? Na podstawie właśnie nauczania i na podstawie tego, że my rozumiemy w sposób spójny, wszyscy rozumiemy w sposób spójny treść Pisma, treść Nowego Testamentu. Nie? Nie ma czegoś takiego, że jeden uważa, że chrześcijanin może mieć demona, inny nie może, tak? To nie rozmawiamy o przedszkolu duchowym. W przedszkolu duchowym, jakim jest szeroko pojęte chrześcijaństwo, takie rzeczy są, tak? Więc nie ma czegoś takiego, że my się zastanawiamy, może mieć chrześcijanin demon, nie może, jak to jest z proroctwami, jak to jest z objawieniami. Wszystkie rzeczy kluczowe, wszystkie rzeczy fundamentalne, one muszą być jasne. I jeżeli tworzymy wspólnotę, jeżeli się tworzy nowotestamentową wspólnotę, wszystkie kluczowe osoby muszą mieć w kluczowych sprawach pełną zgodność, tak? W kluczowych sprawach pełną zgodność. Jeżeli jej gdziekolwiek nie ma, to trzeba tak naprawdę tak rozmawiać długo i to wszystko klarować, żeby było wszystko jasne co do teorii i praktyki, tak? Bo dobra teoria też jest nam potrzebna, ale co do teorii i praktyki, nie? Więc nie zostawiajcie nigdy jakiegoś takiego miejsca, że zgadzacie się w połowie z czymś, czy nie wiem, czy z zespołem, czy ze sobą i to zostawiacie gdzieś na bok, tak? W ogóle można na chwilę coś zostawić na bok, bo też priorytety są różne rzeczy, ale zawsze finalnie trzeba w ogóle pociągnąć temat, bo nawet sobie jeśli coś widzisz w ogóle odmiennie, chociaż to jest wszystko tak klarowne, jasne i spójne, że to ciężko coś widzieć odmiennie niż widzimy w nauczaniu tam zespołu. A jeśli widzisz coś po prostu odmiennie, to sobie też oszczędzisz po prostu czasu takiego, że coś ci się wydawało, a potem zmieniłeś zdanie i wszystko jakby robisz inaczej, tak? Więc to jest taka Jedna gdzieś tam myśl, nie? Zresztą mówi też słowo taką rzecz, to jest list do Koryntian, 14 rozdział. Paweł mówi, jeżeli ktoś uważa, że jest prorokiem, czy też ma dary ducha, niech też podlega temu, a temu porządkowi. No i tego porządku no, po prostu ludzie i główny liderzy wspólnoty po prostu pilnują, tak? I to jest powiedziane, że kto porządku nie uznaje, to nie jest uznany, tak? Więc jakby ja już całkowicie na wstępie rozbrałem jakieś w ogóle takie rzeczy, jakichś takich dzikich proroków, którzy nie mają wspólnoty, którzy nie mają zaplecza, którzy gdzieś tam w ogóle przejawiają się może przez nich cuda czy rzeczy Chrystusowe, ale taki człowiek nie ma pionu umocowania z rzeczywistością Chrystusową w pełni i zawsze będzie przez niego przepływać zamieszanie, nieważne jakby był serduszkowy, miły, sympatyczny, tak? Więc to jest taka rzecz. Kto nie uznaje porządku duchowego, nie jest uznany i nie będzie, tak? I teraz kto uznaje porządek, działamy w porządku i to nam służy i to będzie zawsze silnym zasileniem, nie? To jest jedna rzecz tylko taka, nie? Taka techniczna, że warto naprawdę te warsztaty prorocze sobie podłubać, nie? Bo tam bardzo mogą umocnić, poszerzyć rzecz, nie? Kliknij drugą.